Dzień dobry, kochani. Witam z poranną kawą. A pogoda u nas taka. O, jakaś wrona przeleciała. <laughs> Kra, kra. Już jestem, już się pojawiam. Dzień dobry. Dzień dobry. Kłaniam się niziutko całemu światu. Ja tutaj wyciągnęłam swój leżaczek, posłuchajcie, kochani. I dzisiaj, pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, lany poniedziałek, także mamy Wielkanoc. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z całego serca. Wysyłam do wszystkich cudowną energię spokoju, radości. Niech się darzy, tak jak Basia napisała, niech się nam darzy. Kochani, w górę serca, co kto ma, co pije, ja mam kawę. <laughs> Kto ma herbatę, kto ma ziółka, kto ma wodę. Ciepłą, zimną, jaką lubi, z cytryną. Ja lubię się napić na wody z cytryną. Taką, to zależy, jak mam natchnienie, czy zimna, czy ciepła. Mam troszeczkę tak z wody z filtra, biorę sobie pół cytryny, wcisnę i posłuchajcie, pamiętamy, że to odkwasza nasz organizm. A na czym polega zakwaszanie? Zakwaszanie polega na tym, że jemy. Może nie tak, że jemy. W pożywieniu jest bardzo dużo cukru. W tych wszystkich przetworzonych jemy dużo słodyczy. Posłuchajcie, no kto je, to je. No ja akurat nawet bym powiedziała tak, lubię. Jest czas, że nie jem, ale teraz posłuchajcie, byliśmy, właśnie jak byliśmy w Polsce, to sobie kupiłam tych polskich naszych różnych czekoladek. No i nie ukrywam, że jem je z przyjemnością. Ale chyba najbardziej lubię i to najbardziej mi się kojarzy z takim naszym, taką naszą polskością, jeśli chodzi o mm, czekoladki. No nie, nie ptasie mleczko. Ptasie mleczko jest chyba japońskie, producent, znaczy ten, co kupił właściciel. Jest owszem z Polski, ale ja to śliwka w czekoladzie. A te śliwki, znaczy śliwka nałęczowska, bo to produkowało, nie wiem jak teraz, ale produkowała firma z Lublina, Solidarność, to posłuchajcie, no to jest przyjemność jedzenia śliwki w czekoladzie, całej, nie kawałków, tylko całej. Także kochani, witam, <laughs> witam ponownie, to znaczy posłuchajcie, ja was cały czas witam, bo <laughs> cieszę się, cieszę się, że mogę przywitać cały świat. Także witam wszystkich na całym świecie. Tutaj koło Berlina też koleżankę witam serdecznie, posłuchajcie, w Monachium witam Aci <laughs> i Michaela. Ale skąd w ogóle Aci? Może byś, jeżeli możesz, to podpowiedz.
No tak, fajnie, Aci. I teraz tak, no witam oczywiście wszystkich w Polsce, witam Radom, witam Warszawę, Jadziu. Dzień dobry. Witaj Mariola. <laughs> Posłuchajcie, kochani, piękne to jest, bo to jest tak, e, rozmawiam tutaj z koleżanką któregoś dnia, wczoraj, przedwczoraj i ona mówi, wiesz, tak, dzisiaj już oglądałam i to o to chodzi, żebyśmy wspólnie sobie pili kawę i pomyśleli tak, posłuchajcie, szkoda czasu na nasze zamartwienia. Szkoda czasu. Posłuchajcie, bo rzeczywiście, jak przychodzi moment, że no, trzeba się czasem, posłuchajcie, to znaczy tak może przemyśleć, jeżeli coś się nam zdarza w życiu, przychodzi jakaś choroba, to znaczy, posłuchajcie, już nie, nie powiem, że jakaś strasznie konieczna choroba, tylko jakaś taka niedogodność, może powiem na swoim przykładzie, no to tak jak mój ból pięty, który przyszedł i teraz trzeba sobie zadać pytanie, ale po co, do czego jest mi potrzebna ta choroba? Ale w tym sensie, posłuchajcie, to nie to, że ja komuś tu coś życzę, to, to nie w tym rzecz. Chodzi o to, że jeżeli coś przyszło, no to teraz jest pytanie, co nam chce to przez to powiedzieć? Na przykład ta, jeżeli boli noga, czy kolano, czy no w sensie pięta, tam stopa, kolano, to teraz jest pytanie, czy stoimy w miejscu zbyt długo? Może powinniśmy ruszyć do przodu. Ale posłuchajcie, ruszyć do przodu to tu w naszej głowie, w naszej psychice. Zobaczcie, ile jest takich rzeczy, o których ciągle myślimy i które do nas wracają. To może pora zrobić krok do przodu i ruszyć z rozwiązaniem tego tematu, bo to, posłuchajcie, to jest to zamiatanie pod dywan. Gdy nie chcemy na jakiś temat myśleć, to mówimy, dobra, tu jego teraz nie ma, albo jest i to ja nie będę na ten temat myśleć, bo to i tak to mi nic nie da. No właśnie da. Wyciągamy tą sprawę i sobie najpierw zapiszmy. Zapiszmy sobie, co nas gryzie, co, do czego wracają, do jakiego problemu, jakiego <laughs> ludzia wracają nasze myśli. I zastanówmy się, ale posłuchajcie, zróbmy najpierw pierwszy krok. Spiszmy to. Napiszmy sobie, przygotujmy sobie zeszycik, kartkę, gdzie, co tam sobie, może w telefoniku trzeba zapisać, są, posłuchajcie, notatki, w notatkach, co, do czego wracają naszych, nasze myśli, do jakich spraw. I zobaczcie, to będzie pierwszy krok do uzdrowienia. Bo to tak się dzieje, że te nasze problemy w naszym ciele, one nam mówią. I posłuchajcie, powiem wam przykład Irenki. <clears throat> No i spotykam się z Renatą, jest, posłuchajcie, rok, no tak powiedzmy dwunasty, dwa tysiące dwunasty i jadę do akurat mojego brata, i tam, bo tam takie spotkanie jest z Kaziem. <laughs> I posłuchajcie, no podchodzę, witam się, dzień dobry, no Magda, tam mówi Renata.
I coś tam, a i ona wtedy jakoś tak powiedziała, że mm, a to już przyjechałaś, w zasadzie ja mówię, posłuchaj, nie, przyjechałam się przywitać, do, wrócę tam za dwie czy trzy godziny, bo mam problem z mamą. Ona tak się na mnie patrzy, a jaki masz problem z mamą? Ja mówię, no ma raka y, piersi. A ona tak popatrzyła wtedy na mnie i mówi, a problem gniazda rodzinnego. Posłuchajcie, mnie zastrzeliło, bo to mówię o spotkaniu, o osobie, którą widzę pierwszy raz na oczy, pierwszy raz w życiu spotykam Renatę, Renatę z Warszawy. I ona tak wtedy mnie zastrzeliła tym stwierdzeniem. Tak, tak, bo posłuchajcie, okazało się, że oczywiście wiele lat, bo posłuchajcie, temat raka jest tematem na pewno interesującym, ale w tym sensie, że jak hasło rak, to zaraz będziemy umierać. Nie. Irenka miała raka, z którym żyła przynajmniej z piętnaście lat, bo to był, yy, yy, zmiana była łagodna, która się, jakby tak powiem, rosła. Ale o, posłuchajcie, słyszycie? O, i to jest ten ptak, może ktoś wie. O, zleciał. On jest na tym, na tym właśnie siadł, ale na tej wyższej choince i macie tu gdzieś tu gniazdo, bo on był na samym czubku i zleciał na dół tam, nie na dół. Tak powiedzmy trzy metry niżej. O, taki to, to koncert mamy. <laughs> To. I nagle się okazuje, że czy nagle, bo przecież ona nie powiedziała o tym nikomu, bo w ogóle nie przyjmowała do głowy, że to jest rak. Mariolu, no, znasz, znałaś Irenkę. I gdy już mi to pokazała, to posłuchajcie, to już było w takim stanie, bo już po prostu miała dość, tak. Ale posłuchajcie, to już tyle razy wracałam do tego tematu, tylko powiem tak, że jak się bardzo czegoś boimy i to chowamy pod dywan, to nie, to trzeba o tym powiedzieć, bo się może okazać, że właśnie najbliższa, jakaś z takich bliskich osób nam też to miała i z tym sobie poradziła. A jak tak siedzimy w domu, posłuchajcie, każda terapia osób z problemami polega na tym, żeby wyjść do ludzi, żeby w sensie, no bo tak jak powiedziałam wam, człowiek w domu dzicieje, w domu, sam, w tym sensie w domu, prawda, że sam. No bo to, o, to taki przykład Kazimierza, który mówił, a nie leczycie mnie, siedzę w domu, nie leczycie mnie. No nie, no leczyliśmy, posłuchajcie, tylko się okazało już później, że to nic nie można było z tym zrobić, ale gdy jeździliśmy na lampę, no bo właśnie rozmawiałam wtedy z lekarzem i lekarz mówi, że proszę pana, no taka i taka sytuacja, A on mówi, no myślę, że te lampy by na pewno nie zaszkodziły, może trochę pomogą, ale posłuchajcie, to żeśmy pojechali do Centrum Onkologii na Ursynowie, na te lampy raz tam na miesiącśmy jeździli. I Kazimierz widział tych ludzi chorych, tych, posłuchajcie, no bo te choroby są okropne. I taką osobę, i taką, i nagle on mówił, on przyjeżdżał stamtąd, no jeździł na naświetlania, no to, to, to no, pomoc jest, to było takie wsparcie tej, w tej chorobie. I on przyjeżdżał, bo on widział tą, posłuchajcie, tam niezliczoną tych ilość chorób chorych i on mówi, zaraz, tego wiozą, tego na wózku, a ja sobie idę, sam mam siłę. I on, jemu się psychika poprawiała. I o tym chcę wam powiedzieć, że jeżeli narzekamy, że nas coś boli, że jest nam źle, że w ogóle nikt nas nie rozumie, a jesteśmy w sumie sami, nawet nie wiemy, co tam się u sąsiadów czy u znajomych dzieje, to może się wybierzmy właśnie do szpitala. Zobaczmy, odwiedźmy kogoś i zobaczmy, jak tam jest. A może do hospicjum, by zobaczyć, że ta nasza sytuacja, to jest, posłuchajcie, okazuje się, że jest całkiem dobra. Tylko nie mieliśmy porównania, bo porównywaliśmy naszą sytuację z taką, no super, super takim zdrowiem, że to kiedyś mieliśmy, a teraz nie mamy. Nie, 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 nie. To trzeba podejść do tego w ten sposób, żeby zobaczyć, no bo teraz tak, rozmawiać trzeba. Jeżeli czasem, posłuchajcie, że jedziemy, mówimy tak, idziemy do lekarza, jeszcze teraz jak to w Polsce, <clears throat> bo w Niemczech też może jest trochę inaczej, ale mówimy o Polsce, że zapłaciliśmy, nie wiem, czterysta złotych, no to tutaj ktoś mi opowiada za wizytę i w sumie nic to nie dało. To teraz posłuchajcie, trzeba zmienić. Albo trzeba zacząć właśnie, nie wiem, czy wejść na jakieś forum, poczytać w internecie, by znaleźć osobę, lekarza, która nam podpowie. A może to nie jest już kwestia lekarza, tylko wybrać się na, po jakieś zioła, poczytać, żeby, nie wiem, zastosować post. Zobaczcie, ile jest różnych rzeczy, które nam sprzyjają naszemu zdrowieniu, których w ogóle nie bierzemy pod uwagę. Tak jak ten post przerywamy, czyli nie wiem, jemy o ósmej, o dwunastej <clears throat> czy o drugiej i do, powiedzmy do szesnastej. I od szesnastej pijemy tylko wodę i do, znowu do ósmej rano nie jemy nic. I to nam pomaga w czyszczeniu żył. Na przykład. To tak ostatnio ja wyczytałam. A, posłuchajcie. No ale czytałam to, co mnie interesowało, prawda? Że oczyszczenie tętnic, że ten post pomaga w czyszczeniu tętnic. Ha.
To teraz zobaczcie, ile jest tematów, o których nie mamy zielonego pojęcia, a nam to pomaga. Spacery, oddychanie, poprawianie, posłuchajcie, ćwiczenia, poprawianie naszej kondycji i wtedy poprawia nam się w głowie. Wiemy, że musimy wyzdrowieć, musimy, bo nie mamy innego wyjścia, a mamy dla kogo żyć, bo czasem jest tak, że mówimy, a my nie mamy dla kogo żyć. Zaraz, zaraz, a może taka duszyczka jakaś fajna tu jest niedaleko, która potrzebuje wsparcia i dla tej duszyczki potrzebujemy żyć? Weźcie to tak pod uwagę. Gdzie ta moja kaweczka? <clears throat> Przepraszam. To jeszcze tak z rana. <laughs> A jeszcze mówię cicho, bo posłuchajcie, no jest po szóstej dopiero było <laughs> niedawno. Także nie chciałabym tutaj sąsiadów budzić. Także zobaczcie, zdajmy sobie sprawę, uświadommy, bo ta świadomość, świadomość, uz-, uznajmy, że jeszcze mamy, po coś żyjemy. Po to mam, dany został nam ten czas. Ta świeczka nasza się pali i jeszcze się będzie długo paliła. I może potrzebujemy my kogoś wesprzeć dobrym słowem. A no tak. A może nasze problemy przydadzą się, by myśmy właśnie innym powiedzieli, że my to przerobiliśmy. Tak jak ja miałam z czerniakiem. Ja to przerobiłam i żyję. A w internecie jak napisali, półtora roku maksymalnie. Tak. Diagnoza była, wycięli i się okazało, że jak już wycięli raz, podcięli, bo to było pobranie i podcięcie, a później jak już wycięli, bo to na nodze miałam to nad kolanem, jak już drugi podcięli, to się okazało, że już tam nie ma komórek rakowych i było, zostało złapane w odpowiednim momencie. Czyli mam, miałam czas ku temu, miałam a, możliwość i, miał, i to było to życie, które czekało na mnie. O, to, że tu siedzę z wami. Tak, to był dwa tysiące trzynasty rok. W dwa tysiące trzynastym roku i który jest teraz czternasty, jedenaście lat minęło. To właśnie dlatego było. Po to mi to było potrzebne, żebym przerobiła, żebym przerobiła to, że za czerwonym murem się nagle znajdę. Tak, posłuchajcie, bo ja uważałam, że umrę. No to teraz sobie wyobraźcie, jak to działa. Gdy już dochodzimy do, do muru i mówimy, kurna, no już trzeba umrzeć. Półtora roku czytasz człowieku w internecie, półtora roku ci zostało i trzeba odejść z tego świata. I co się dzieje? I nie poddajemy się, bo to jest w tym wszystkim najważniejsze. Idziemy od tego do tego. I jeżeli nam nie pomoże lekarz, to może nam pomoże y, ktoś z ziołolecznictwa. W internecie jest mnóstwo różnych rzeczy, tylko należy czytać. Nie, w ogóle należy się zainteresować. I jak to Agata <laughs> mówiła, że teraz to nie jest problem coś zrobić, ugotować. Przecież wystarczy tylko umieć czytać. A przecież nie ma anafal-, a, a, analfabetyzmu. No nie ma. Patrzcie, jak to słowo się rzadko używa, to <laughs> W ogóle nie mam, otwieram, ale teraz ja się śmieję, że nawet nie musisz umieć czytać. Wystarczy, że otworzysz na YouTubie, jak coś ugotować i tam ci wszystko powiedzą. I jeszcze zobaczysz. O! Bogusiu, dzień dobry. Jakbyś może miała chęć, to może byś coś fajnego ugotowała i nam pokazała, bo ty masz taki smaczek, to bardzo ciekawe masz te swoje potrawy. <clears throat> A bardzo mi się kiedyś, ja tak zostało mi w pamięci, Bogusiu, jak mówiłaś, że jest w solance, bo o, może byś o tym powiedziała. No właśnie, może to akurat to, tak mi, tak mi się przypomniało, bo to gdzieś mam z tyłu głowy, bo wtedy byłam tak, ale babeczka ma doświadczenie, żeby taką mieć wiedzę, ale super, że wkłada się, jest solanka, ja nie wiem, czy to było jakieś mięso, już teraz to nie pamiętam. I jest test jajkiem, że wkłada się jajko i to jajko tam, nie wiem, wyżej, niżej, no widzisz, nie pamiętam dokładnie. I, i wtedy mówię tak, ale mówię, szacun dla tej babeczki, jak ona umie gotować, jakie ona zna receptury. O właśnie, kochani. I to jest to piękno spotykania się z innymi osobami. Gdy ktoś mówi, a ja to robię to, a ja mówię, a ja robię to. I jest wymiana. A, <laughs> haha, to jest dopiero ciekawe. <laughs> Kochani, <clears throat> jest ranek, chciałam powiedzieć piękny, to znaczy tak powiem, spokojny, ciszy, cisza. To ci, oprócz tej ciszy <laughs> przyrody, która jest bardzo głośna, ta przyroda teraz. Słuchajcie, u nas wczoraj to było tak ciepło, że poszliśmy na spacer. No tak, no ja, posłuchajcie, no jakąś taką bluzę i kamizelkę. Za gorąco. Chłopak z dziewczyną szedł, akurat mijaliśmy, on z krótkim rękawem. No może krótki jak krótki, no a to, bo to z dziewczyną, to słuchajcie, to i mi w tym wieku miłość grzeje. Ale faktycznie było naprawdę ciepło. No zdjęłam tą kamizelkę, bo mówię, no tak nie wiadomo jak to się ubrać, no bo tak, ostatni marca, <laughs> pierwszy kwietnia, ciepło się zrobiło, posłuchajcie, czasem jest tak, że <laughs> ten weekend majowy nie jest tak ciepły, jak teraz jest w te święta. No to cieszmy się, cieszmy się, radujmy, bo mamy piękny czas. Kochani, ja się cieszę, bo tak na balkonie, a kupiłam piwonię, kupiłam piwonię, zaraz Wam pokażę. A już posłuchajcie. Piwonię do ogródka. Mamy kilka piwoni, ale sobie pomyślałam, że jeszcze może takiej pięknej różowej. Zobaczymy, jak zakwitnie, ale już taka spora i to takie, posłuchajcie, no tak na nasze to czterdzieści dwa złote. I pojedzie do ogródka do Polski, posadzimy <laughs> i niech, niech kwitnie i niech raduje serce. Także kochani, jeszcze raz. A, tutaj poprzesadzałam. To było, Jadziu, to od ciebie. To były, to był jeden, to są dwa. <laughs> Znaczy był jeden razem, bo to taki był zaszczepką, no i teraz są dwie. Bardzo fajne doniczki sobie kupiłam. No, z Polski przywiozłam takie. <clears throat> Tu posłuchajcie, są osłonki. Także to jest doniczka, która ma dziurki, tu ma podstawkę, a tutaj to są głównie osłonki. Dlatego przywiozłam z Polski, żeby miała, tak mogła posadzić, żeby to... No nie, no sama doniczka bez dziurki to nie, bo to ta woda się zbiera, nie? Ale to tak, kochani, od strony ogrodniczej. Ale to nie dzisiaj, nie na dzisiaj temat. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Czosnek może jakoś wyrośnie. A, i posiałam, posłuchajcie, złotokap. Zebrałam nasionka i zobaczymy, co z niego wyjdzie. To pa! Miłego dnia, miłego świętowania. W spokoju, w radości, w ciszy. W ciszy naszego serca i w ciszy, no ducha bym powiedziała, tylko co zrobić, żeby tą ciszę ducha osiągnąć? Zacząć nad tym pracować. Zacząć spisywać, co do nas powraca nieustannie. A później zadamy pytanie, a dlaczego? Pa!